Tomasz Sarara po gali KSW 62. No Tomek, dwie rundy piekła, trzecia runda, no chyba nikt się nie spodziewał, że jeszcze to może pójść na twoją korzyść.
Z piekła do nieba, jak to mówią, także powiedzmy tak, lepiej z piekła do nieba niż odwrotnie. Była to droga przez mękę, ale cel uświęca środki i faktycznie gdybym wiedział, że taki scenariusz jest przed walką, i tak bym go w ciemno brał. Ja się nie boję naprawdę konsekwencji, nie boję się dostawać po mordzie, nie boję się ciężkich chwil. Jeśli na końcu jest happy end, to przejdę najcięższą mękę po to, żebyś tam przede wszystkim dostać.
No zamknij prawe oko na chwilę. Ile widzisz palcy?
A kto to mówi w ogóle? <laughs> Nie, po pierwszej rundzie właściwie nic nie widziałem, przyszedł lekarz, powiedział: Tomek, jeśli nie otworzysz oka, to kończymy i to właściwie gdzieś tam chyba, nie wiem, dało mi takiego dodatkowego jeszcze ognia, żeby nie krzyczałem, po prostu mówiłem, żeby tego nie robił, powiedział, to otwórz oko i to mnie taki wyczerz, mimo wszystko, że nadal nic nie widziałem, krzyczałem, że widzę, prosiłem, żeby tego nie przerywać. Nie w ten sposób, naprawdę nie darowałbym sobie, gdybym po prostu, nie wiem, przegrał przez kontuzję, którą zafundował mi tak naprawdę, naprawdę rywal. Nie mogłem do tego dopuścić, naprawdę, nie mogłem gdzieś tam, strasznie by mnie to zakuło. No cieszę się, że naprawdę gdzieś tam droga przez mękę, ale z happy endem.
Wychodząc do trzeciej rundy, po dwóch rundach, gdzie czułeś na pewno, że przegrywasz, co się działo w twojej głowie i co sprawiło, że udało ci się w tak fenomenalny sposób tutaj odwrócić losy?
Tak. Chyba narożnik tak naprawdę powiedział: Tomek, my gdzieś tam mieliśmy nie ryzykować, ale ta walka nie idzie po naszej myśli, my musimy zaryzykować. Nie kop już tak naprawdę, bo gdzieś to kopanie faktycznie może spowodować, że znowu walka przeniesie do parteru, a tego nie chcemy. Bij mocno, gdzieś tam od samego początku było założenie, że mam boksować, cofać się z wielu względów. Gdzieś tam też oczywiście tego, że gdzieś tam jest to nowa, nowa pełnowymiarowa walka dla mnie i gdzieś tam nie do końca udało się zrealizować plan, który chciałem realizować. I padło hasło: Tomek, ryzykujemy, naprawdę długa, mocna seria, musimy go trafić, bo już nie możemy sobie pozwolić, żeby trzecia runda wyglądała jak pierwsze dwie. I z racji tego, że może troszeczkę agresywniej poboksowaliśmy, on też troszeczkę zeszł z niego powietrze, to wejście już nie było tak dynamiczne, a ja przede wszystkim zaryzykowałem naprawdę nawet bardzo mocną, odważną wybroną. Wspominam o tej odważnej wybronie, a w pierwszych dwóch rundach one takie nie były. Powtórzyłem się już w kilku wywiadach, ale tylko z racji, że wygrałem walkę i ja też wyszedłem z kontuzją. Ja 2 tygodnie temu właściwie wychodząc od wizyty z lekarza się pobeczałem, bo dostałem informację, że mam poważnie naderwaną dwójkę i lekarz powiedział: Tomek, to jest poważna kontuzja, nie powinien z takim czymś wychodzić. Ale stało się to na 2 tygodnie przed walką, gdzie ja od pół roku jestem naprawdę w sztosie treningowym, w przygotowaniach, było mi bardzo, bardzo szkoda, właściwie nie wiem, byłbym załamany, gdybym zadzwonił do włodarzy, słuchajcie, musimy odwołać, bo mam na to papiery, że nie mogę walczyć. Podjąłem decyzję z racji tego, że mówię, dobra, rywal jest też taki, że prawdopodobnie nie będzie dużo tych elementów zapaśniczych. Zrobimy dobrą stójkę, wiem, czego się mogę po moim rywalu spodziewać, nawet bez tej dwójki jesteśmy w stanie go ograć. Wychodząc z domu, trzymając torbę w ręce, dostałem telefon: Tomek, nie ma rywala, musimy szybko szukać kogoś innego, coś nowego. I wtedy zaczęło się naprawdę coraz gorzej. Ja wychodzę do walki, mając kontuzję, mówię, dobra, pod tego rywala to wystarczy, a jednak wychodząc z domu, Tomek, na pewno nie będzie on, musimy znaleźć kogoś innego. Mieliśmy 3-4 godziny na znalezienie kogoś.
Ciężko było dobrać kogoś dobrego, bo właściwie powiedzmy stricte zawodnik MMA na pierwszą moją walkę nie był mi specjalnie na rękę. Dobry kickboxer, z którym będę musiał się też pokopać, a ja kopać za bardzo nie mogę. Boże, to naprawdę wiązało się z totalnym chaosem u mnie w głowie i trzeba było sobie to mocno w głowie poukładać, dlatego też się będę po raz kolejny powtarzał, że tutaj sztab trenerski, wszyscy gdzieś tam złapaliśmy się za głowę podjąć, bo trzeba było dobrą, racjonalną decyzję, ale nawet ona była bardzo mocno ryzykowna do samego końca. I świadomie braliśmy to ryzyko, tylko z racji, że tą walkę wygrałem, mówię o tym, że są kontuzje, bo jako przegrany by się nie tłumaczył, winny się nie tłumaczy, czy winny się tłumaczy, już Boże, mi się myli, wiesz, tylko winny się tłumaczy, a nie było w tym wszystkim mojej winy, ale kurczę, no cieszę się, że mimo że podjęliśmy bardzo dużo ryzykownych kroków, happy end na samym końcu.
Więc jak ty osobiście ocenisz swoją dyspozycję dzisiaj? Czy jesteś tak w 100% zadowolony z tego debiutu, czy jednak byś wiele rzeczy poprawił, zmienił i może inaczej zrobił, jakbyś miał dzisiaj jeszcze raz wyjść do tej walki?
Ja chyba nigdy w życiu po żadnej swojej walce nie byłem w 100% nie do końca zadowolony, zawsze mi czegoś tam brakowało, nawet kiedy robiłem dobre walki kickbokserskie i w 90% realizowałem plan, powiedziałem 90 to nie jest stuwa, tutaj nie wiem, czy chociaż połowę planu udało zrealizować, więc tak naprawdę nie mogę być z tego wszystkiego zadowolony. Cieszę się, że po prostu udało się finalnie ugrać swoje, ale naprawdę ta walka wyjaśniła mi bardzo wiele rzeczy, że bardzo dużo rzeczy do poprawy, do naprawy, choć z drugiej strony ja też się tego spodziewałem. Ja wziąłem tą walkę, mimo że tego brać nie powinienem, ale tak zajebiście chciałem, że po prostu powiedziałem nie no, choćby to naprawdę miało kosztować mnie utratę zdrowia, chociażby kurwa życia, to robimy swoje do końca już, nie? Powiedziało się A, trzeba powiedzieć B.
Bardzo łatwo, Tomek, byłeś obalany w tej walce. Będzie mocna poprawa zapasów?
Wiesz co, to też wiąże się z kontuzją, o której też gdzieś tam na samym początku wspominam, nawet jeśli tam pierwszy odruch gdzieś tam pierwotny powiedzmy był okej, a w momencie, kiedy zacząłem się ściągać, czułem, że już mnie od razu ta dwójeczka ciągnie, mówię, dobra, odpuszczam, lećmy na dół, bo zaraz chwilę ona się urwie i będzie koniec, więc ja walczyłem z przeciwnikiem, walczyłem sam z sobą, walczyłem z kontuzjami. No nie chcę się tutaj jakoś na siłę tłumaczyć, po prostu mówię, gdyby było, skończyło się porażką, bym po prostu spuścił głowę, stąd wyszedł, ale na szczęście nie przegrałem, nie?
Ten finisz walki też był dość dziwny. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No, wiesz co, właściwie ja gdzieś tam po prostu czułem, że gdzieś tam złapałem ten dosiad i gdzieś tam oczywiście za każdym razem trener Sebastian Kotwica powiedział: Tomek, to jest naprawdę już dobra, dominująca pozycja, nie musimy od razu go kończyć, weź go trochę pomęcz, pomęcz. Te jego pierwsze pewnie próby wyjścia będą dynamiczne, agresywne. Jeśli jest, walczymy, to trzecia, czwarta już będzie dużo bardziej pasywna i wtedy może go zacząć pizgać. Ja faktycznie nie przechodziłem od razu do uderzenia, mówię, potrzymam go sobie, faktycznie czuję, że mam dobrą pozycję, że on mi się stąd raczej nie wymknie, niech się troszeczkę posiłuje. Ledwo zacząłem zadawać jakieś lekkie ciosy, zobaczyć, jak on na to reaguje, a on po prostu gdzieś tam w tym wszystkim odpuścił. No i to jest jego problem.
Co dalej, zostajesz w tym sporcie, czy wracasz do kickboxingu?
No wiadomo, nie, chcę zostać, powiedzmy, że to też nie była jednorazowa przygoda, powiedziałem, że za coś się biorę, że chcę zrobić to bardzo sumiennie, przygotować się ciężko.
To jestem na początku drogi, jasne, obiecuję, że każda kolejna walka będzie lepsza, że ja tak naprawdę robię tylko krótką przerwę i bardzo szybko wracam do treningu, może nie z taką dużą intensywnością, to nie będzie BPS w ramach przygotowań do walki, ale ta zabawa parterowo-zapaśnicza przede wszystkim ma mi służyć, ma budować taki duży progres.
No właśnie, to jakich ty walk oczekujesz, z jakimi zawodnikami? Czy to będą bardziej zawodnicy stójkowi, czy chcesz wielopłaszczyznowych? I drugie pytanie, jaka intensywność startów? Czy to będzie, nie wiem, jeden, dwa starty w roku, jak ty planujesz?
Maksymalnie 2 starty w roku i powiedzmy sobie, że powiedziałem, że rozmawiałem z włodarzami, że czymś normalnym jest, jeśli przywieziecie mi kurwa jakiegoś zapasiora z Tadżykistanu, to przecież mnie poskłada jak Presla w minutę i tutaj nie ma co się napinać. Powiedziałem, że pierwsze dwie walki chciałem, żeby to byli zawodnicy bardziej stójkowi niż parterowo-zapaśniczy, a powiedzmy trzecia, czwarta walka, bo gdzieś powiedzmy, że myślę, że tyle walk na pewno się uda w organizacji wykonać. To będą już to bardziej pełnowymiarowe walki. No ale widzicie, pierwsza walka też miała być ze Stójkowiczem, on tej stójki prawie w ogóle nie miał, gdzieś tam od razu poszliśmy w zupełnie inne elementy. I fajnie, fajnie, że się tak naprawdę udało.
Czy zaskoczył cię czymś przeciwnik, czy wiedziałeś, że będzie obalał i próbował zakończyć to w parterze?
Wiedziałem, że będzie obalał gdzieś tam. Sam mam do siebie troszeczkę pretensji, że ta moja właściwie gdzieś tam praca stójkowa jeszcze przed jego obaleniem była za mało aktywna, że gdzieś tam miałem zadawać więcej ciosów, więcej celnych, z większą precyzją, mimo wszystko się cofać na nogi, a ja gdzieś tam w pewnym momencie pokiwałem, postraszyłem, a kiedy on wszedł, tak naprawdę nie wykonałem takiego bardzo zdecydowanego elementu zadawania ciosów, cofania się i do odpowiedniego wyrzutu bioder do tyłu. To wszystko było takie troszeczkę na pół gwizdka. Mam o to do siebie pretensje, na pewno będziemy nad takimi rzeczami pracować. Pierwsze koty za płoty. Inaczej też mówię, żeby się nie powtarzać za często, ta dwójeczka momentami faktycznie czułem, że naprawdę gdzieś tam się daje we znaki. Mówię, dobra, lećmy do parteru, bo tam tak naprawdę nie dam się skończyć, przytrzymam to na tyle długo, że sędzia znowu to podniesie, czyli tą pasywną walkę gdzieś tam będę chciał kontrolować w parterze po to, żeby tą sędzia mógł podnieść walkę do góry. No i faktycznie powiedzmy, że to był taki gdzieś tam plan awaryjny, ale nawet z takiego chciałem korzystać.
Okej, dzięki bardzo, Tomek, i co? Do zobaczenia.
Jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze zapytam tutaj, bo jesteś zawodnikiem niezwykle doświadczonym, to też ten aspekt mentalny nie działa na ciebie aż tak destrukcyjnie. Zatem jak odniesiesz się do słów Toksjatynowa z trailera, kiedy on powiedział, że co prawda te pierwsze rundy wygrywałeś, natomiast w tej dogrywkowej to on ciebie, mówiąc kolokwialnie, lał, to też czy tobie to wywoływało jakąkolwiek sportową złość, napędzało cię, czy miałeś to za obojętne?
Sportową złość, tak, zdecydowanie tak. Muszę powiedzieć, że gdzieś tam była to taka zadra u mnie w sercu, że on powtarza, że on mnie gdzieś tam zlał w tej ostatniej rundzie, a mnie nigdzie ani raz nie zlał w 4 rundach jedną walkę, jedną rundą właściwie wytoczył na remis. Jeśli komuś się wydaje, że to wystarcza, żeby walkę wygrywać, to jest w dużym błędzie i to chciałem udowodnić, że faktycznie tak, jest to zadra, jest to sportowa złość. Ja się z nim personalnie lubię, my się gdzieś tam poznaliśmy w momencie, kiedy ja mieszkałem za granicą i personalnie nic do niego nie mam, ale też potrafimy oddzielić, że są emocje personalne, są emocje sportowe i te drugie faktycznie gdzieś tam dość mocno mnie cały czas kotłują. Czy też kotłowały, bo chyba gdzieś tam teraz już dość mocno ciśnienie schodzi, nie?
Okej, Tomek, dzięki i co?
Dzięki.
Bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, zajebiście, naprawdę. Dziękuję za bardzo mocne, duże wsparcie przed walką, tego wsparcia było co niemiara, naprawdę. Cieszę się, że mogłem znowu poczuć sportowe emocje po 2,5 roku przerwy. Nowa formuła, nowa płaszczyzna, duże nowe wyzwanie. Dużo popełnionych po drodze błędów, ale jeszcze więcej motywacji do tego, żeby te błędy naprawiać. Wszystkim serdecznie dziękuję za duże słowa wsparcia. Mega się jaram, że mogłem dostarczyć dużo emocji. Zajebiście mi tego brakowało, cieszę się, że wracam, nie? Naprawdę się cieszę.
Pierwsze śliwki robaczywki.
<laughs> To chyba już pierwszy 1000 chyba za mną. <laughs> Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Ja serdecznie dziękuję.
To jeszcze ja cię na koniec.